Cześć! Bardzo mi miło, że ze mną jesteście. Mam na imię Marta, jestem projektantką i autorką bloga Geometric Story. Na blogu prezentuję ubiór wraz z elementami geometrii. Są to zazwyczaj sukienki dla kobiet poszukujących czegoś nowatorskiego, lubiących mnogość pojawiających się kolorów, pragnących eksperymentować z modą. Co kocham w projektowaniu? Wszystko. Zdecydowanie wszystko. Od momentu znalezienia inspiracji, przez pierwsze szkice, po gotowy rysunek, następnie wybór materiałów, szycie, po gotowy produkt, wraz z aktywnością związaną z wyszukaniem miejsca na sesję i wykonaniem zdjęć. To, że mogę zrealizować każdy projekt, który sobie wymarzę. W wieku 28 lat, mimo iż bardzo lubiłam swoją pracę, czułam się niespełniona i byłam pełna determinacji, by coś zmienić. Postanowiłam pożegnać się ze swoim dotychczasowym życiem i, jak wtedy myślałam, osiedlić się w Kenii na zawsze. Postanowiłam postawić wszystko na jedną kartę i wyruszyć w podróż. Zastanawiałam się wielokrotnie nad plusami oraz minusami takiej decyzji. Szkoda było mi porzucać pracę, którą tak bardzo lubiłam. Nie wiedziałam, co się stanie na miejscu. Wakacje, a rzucenie się na głęboką wodę i pozostanie tam na stałe to jednak zupełnie co innego. Nie wiedziałam, gdzie będę mieszkać, a do tego groził mi cały wachlarz chorób tropikalnych. Nie wspominając o skali przestępczości, a jako biała mogłam zostać łakomym kąskiem dla wszelkiego rodzaju rabusiów. Mój ukochany mógł chcieć mnie tylko wykorzystać, a ja zostałam zraniona i porzucona. Znalazłam wiele argumentów świadczących o lekkomyślności mojej decyzji i obejmując to rozumem, powinnam zrezygnować. Mimo wszystko wyruszyłam w drogę. Z jakiego powodu? Ponieważ chciałam to zrobić. Posłuchałam swojej intuicji, której głos był nie do powstrzymania. Od dziecka rysowałam, tworzyłam katalogi z ubraniami i chciałam zostać projektantką mody. Wielokrotnie powtarzano mi, iż pomysł jest zły i nie mam szans na to, by przebić się ze swoimi projektami. Wyruszyłam z nadzieją, że to właśnie tam rozpocznie się moja przygoda z projektowaniem na dobre, że rozwinę skrzydła. W przeszłości, gdy oznajmiłam swoim bliskim znajomym o moich planach związanych z Kenią, usłyszałam, bym przypadkiem nie zakochała się w Samburu. O jakim Samburu mowa, pomyślałam, co to w ogóle jest? Wtedy usłyszałam historię kobiety, która porzuciła swoje wygodne życie w Europie dla wojownika Samburu i polecono mi książkę wraz z filmem. Z zaciekawieniem obejrzałam białą Masajkę, jednak kompletnie nie dowierzyłam jej poczynaniom. Szczególnie niedorzeczne wydawało mi się to, będąc już w Kenii, ponieważ oni są zupełnie z innego świata, nie da się z nimi normalnie porozmawiać, a co dopiero tworzyć związek. Nie rozumiałam, jak można zrezygnować z wygodnego życia dla człowieka wychowanego w buszu.
Poczynania bohaterki książki zrozumiałam, gdy sama zakochałam się w członku tego samego plemienia. Okazało się, że lubimy ze sobą spędzać czas, mamy o czym rozmawiać, a miłość potrafi zmobilizować do realizacji każdego marzenia. Miłość zmobilizowała mnie do wysiłku, dodała skrzydeł i spowodowała, że moje plany z dzieciństwa o zamieszkaniu na Czarnym Lądzie ziściły się. Poszłam za głosem serca, który był silniejszy niż słowa wypowiadane przez ludzi, którzy mówili: nie uda ci się, nie potrafisz tego zrobić. Czy żałuję? Oczywiście, że nie. Gdybym tego nie zrobiła, do dziś byłam przekonana, że jest to niemożliwe. Dane mi było przeżyć wielką miłość, a to jest warte wszystkiego. Mój projekt sukni ślubnej symbolizuje najgorętsze pragnienie oraz decyzję o zbudowaniu marzenia o otwarciu marki odzieżowej. Uważam, że marzenia są jednym ze sposobów na szczęśliwe życie. Pójście naprzód i sięganie po lepsze to dla mnie powód do świętowania. A jeśli świętować, to w najlepszym wydaniu. Biała suknia jest zapowiedzią zmian w życiu, o realizacji pragnień oraz wierzę w ich spełnienie. A co najważniejsze, to dopiero początek. Jeżeli jesteście ciekawi mojej twórczości, zapraszam na bloga geometricstory.com. Jeżeli jesteście ciekawi sukni, którą mam dzisiaj na sobie, ona także ukaże się niedługo na blogu. A teraz mam do Was pytanie. Czy chcielibyście przeżyć prawdziwą przygodę i poczuć się częścią afrykańskiej podróży? Wasze wpłaty pomogą nam w realizacji zamówienia pierwszej partii produktów, w zajęciu się szkoleniem kolejnych krawcowych, w zapewnieniu wypłaty godziwych wynagrodzeń, w rozbudowie strony internetowej oraz w rozpoczęciu działalności. W podziękowaniu za Wasze wsparcie będziemy mogli nagrać kilka filmów, gdzie zobaczycie kulisy naszej podróży oraz procesu produkcji. Do zobaczenia w Kenii.